A tu mam jakiegoś fajnego ptaszka. Ajaja. Muszę go na komputer wziąć. Bo nie wiem, co to jest. Ale fajne, no. Ciekawe. Nie znam go. Nie znam takiego gatunku. Ale go wyczaję może. Nie będzie to proste, ale spróbuję. Gdzieś już takiego widziałem. Ciekawe, będę musiał to sprawdzić. Słuchajcie, dwa są, czy mi się zdaje? A fajne, no. Brązowy łebek. A ciekawe, ciekawe. <laughs> O, dwa są, widzisz, para jest. Fajnie to tak. Jak już para jest, to jest fajnie. Można powiedzieć związek partnerski. Ciekawe, czy już miały młode, czy dopiero na przykład zbierają jedzenie dla nich, albo materiał na gniazdo. Wszystko jest możliwe. Każda z tych wersji jest możliwa. Dobra, Kazimierzu, się znowu.